Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni. Wskakujemy w czwarty kwartał w serii Dwa Równe Skoki. Dzisiaj o czterech kwestiach. Cztery rzeczy, które doskonale znacie z zarządzania, z podejścia procesowego, z podejścia systemowego, a więc dokumentacja, ustalenia wynikające z planowania oraz procesy i narzędzia. I te cztery rzeczy, moi drodzy, spotykają się z czterema rzeczami, które towarzyszą współczesnemu zarządzaniu. Otóż warto pamiętać i warto przemyśleć to także w ramach akcji, które podejmujemy, czy to właśnie u progu czwartego kwartału, czy to także w kolejnych etapach naszego zarządzania, że tak naprawdę bardzo często dokumentacja, nawet zbyt obszerna czy jałowa, jest o wiele mniej ważna aniżeli metodyka, którą podejmujemy, jeśli chodzi o koncepcję naszej pracy. Formalne ustalenia, owszem, one są ważne w podejściu systemowym, ale nie mogą przesłonić współpracy, co zresztą też pokazały ostatnie dni i tygodnie. I tutaj bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy odpowiedzieli także i na nasz apel z odcinka specjalnego w ramach serii Dwa Równe Skoki. Mam na myśli pomoc dla powodzian prowadzoną bardzo holistycznie, w bardzo wieloraki sposób. To pokazuje kolejną rzecz, moi drodzy. Procesy, owszem, narzędzia, owszem, ale dominujące nad nimi zdecydowanie są relacje międzyludzkie. Współpraca ze stronami zainteresowanymi, ale także spójność z samymi sobą. No i to wreszcie, drodzy Państwo, prowadzi nas do planowania i to pożądanie planowania w zarządzaniu jest oczywiście ważne w ramach tego pragnienia planowania, tej, tego pragnienia poczucia stabilności. Bardzo często podążamy za planem. Ale w dzisiejszych czasach warto zwrócić uwagę na to, jak bardzo istotne jest reagowanie na zmienność. Reagowanie na zmienność rozumiane jako ciągłość działań. I dlatego też, dziękując za dzisiejsze spotkanie, proszę, dajcie się zaprosić, dajcie się zaprosić na listopadowe Forum Zarządzania, które w gronie Big Project Family organizujemy już po raz czwarty w Bydgoszczy. A zapraszając na to spotkanie, moi drodzy, nie użyję określenia, że jest ono wyjątkowe, cudowne, wspaniałe. Takich określeń znajdziecie bardzo dużo, bo czwarty kwartał tego roku rzeczywiście skutkuje wysypem różnego rodzaju, czy to forów, czy to sympozjów, czy to wymian doświadczeń. Zapraszam Państwa na to spotkanie do Bydgoszczy z całkiem innego powodu. Z powodu związanego z tym. Nie ściemniajmy, zjaśniajmy. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę dużo dobra nie tylko na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.